W poprzedniej odsłonie szkolenia zajęliśmy się instalacją Openaid. Teraz zajmiemy się przyjrzeniem struktury samego profilu instalacyjnego. Będzie to dla nas bardzo fajna lekcja poglądowa tego, jak zbudować taki profil instalacyjny. Oczywiście będzie to wstęp do tego, żeby skupić się na plikach konfiguracyjnych profilów w kolejnych odsłonach szkolenia. Ja jednak na samym początku chciałbym zobaczyć, jak właściwie wygląda to, co jest najważniejsze, czyli profil. I tutaj mamy standardowy katalog do Openaid. Pewnie zauważyłeś, Openaid posiada jakby odpowiedni element podobny do tego, co stosowaliśmy wcześniej, a mianowicie Profile Builder. Tutaj ten sam chyba element został uwzględniony przy budowie tego profilu instalacyjnego. Są jednak pewne elementy, które mają bardzo duże znaczenie, a mianowicie katalog moduły. Moduły został podzielony na trzy podkatalogi. Jest to contrib, jest to taki elementarny element z zawartymi modułami, jakie są niezbędne do tego, żeby cokolwiek działało po stronie tej dystrybucji. To jest bardzo ważne, dlatego że łatwiej jest Wam się jakby w tym wszystkim odnaleźć. Takie katalogowanie daje naprawdę ogromny skutek w tym, aby nie pogubić się w tym, co robicie. Custom to są dodatkowe moduły, które nie do końca są potrzebne, podstawowe takie przy realizacji tego, co jest związane z danym profilem instalacyjnym, z daną dystrybucją. No i features. I features to wszystko to, co my oddajemy od siebie do danej dystrybucji. I to jest bardzo ważne, dlaczego, że ten features to element, w którym nie chcemy wrzucać modułów niezwiązanych z oficjalnym wsparciem Drupalowym, widocznym na Drupal.org, a bardziej własne rozwiązania, które są akurat w danej dystrybucji. Oczywiście w Libraries czy w bibliotekach macie wszystko to, co jest niezbędne do działania i tutaj podobnie jak robiliśmy przy naszym projekcie podstawowej takiej dystrybucji Drupalowej, tak i tutaj znajdziecie edytor, podstawowe wsparcie na przykład dla bibliotek związanych z obsługą map i tak dalej, i tak dalej. I chyba ostatnie to tak zwane skórki. Skórki posiadają tutaj odpowiednią dystrybucję akurat w tej odsłonie dla skórki Openaid i właściwie to by było na tyle. Zobaczmy, jak wygląda nasz plik info, bo to jest chyba najważniejsze. Po otwarciu pliku info mamy podstawowe informacje, czyli informacje odnośnie Openaid Site, nazwy naszego projektu, description jako opis i właściwie wyszczególnienie wszystkich możliwych modułów, które są związane z instalacją samego profilu instalacyjnego. Oczywiście jest również ścieżka do profilu, czyli openaid.profile. I tutaj mamy jeszcze kilka informacji, które związane są z oficjalną dystrybucją, a mianowicie wersja, na której współpracuje dana dystrybucja. Jest to wersja akurat wydana w odsłonie 1.0 RC4 dla danego core Drupala 7. Oczywiście o nazwie projektu Openaid, no i data, która jest tutaj pokazana w odsłonie dla danej wersji naszego profilu. I teraz chyba najważniejsze, co by mnie interesowało, to Openaid Profile. Ja otworzę sobie ten plik i zobaczmy, co my tutaj mamy. W Openaid Profile znajduje się parę informacji, a mianowicie mamy na pewno funkcję Install Task Alter.
które odpowiada za odpowiednie zaprezentowanie opcji po zakończeniu instalacji. Mamy oczywiście informację o profilu Profile Alter. To jest to profil domyślny openaid Site. To, co odsłania nam się w pierwszym elemencie widocznym bezpośrednio po wrzuceniu danej dystrybucji, to ten domyślny profil. On już został tutaj zasugerowany i jakby opcji zmiany profilu na opcję minimal czy standard po prostu nie ma. No i kolejny element to już sprawdzanie konkretnej opcji po zakończeniu. Konfiguracja została oczywiście zakończona. Mnie bardziej interesuje to, gdzie konkretnie jest zaszyty element pod względem features. I tutaj oczywiście mamy coś takiego, dlatego że jest opcja odnośnie features na stronie. Jest wyszczególnienie odnośnie tego, jaki URL ma być wyświetlony po przejściu na tą stronę główną. To jest bardzo ważne. Możesz sobie prześledzić ten URL. My będziemy budować podobny URL w przypadku pewnej dystrybucji, którą będziemy prezentować. Jak pewnie łatwo zauważyć, budowa takiej opcji wyświetlania dowolnej strony po instalacji to jest tak naprawdę już ustawienie odpowiedniej wartości output. I tutaj ten output ma bardzo duże znaczenie. On tak naprawdę będzie nam potrzebny, tak jak mówiłem wcześniej, w konkretnej odsłonie. Mamy jeszcze informację odnośnie profilu Drupal Get Profile, który jest ładowany automatycznie z Profile Builder. I to jest właściwie chyba najważniejsze. Twórcy tej dystrybucji oparli się o moduły, które wspierają deweloperów. Ja to pokazywałem Wam w kolejnej poprzednich odsłonach. Pozwolę sobie więc wejść tutaj do opcji przejrzenia Build openaid Make. Pliki make to jest dość ciekawe w naszych szkoleniach, ja Wam będę go pokazywał. Pliki make odpowiadają na przykład przy Drushu za konkretną, tutaj może nie będę zapisywał, za konkretną opcję instalacji konkretnych modułów i to jest świetna rzecz. Otworzę więc sobie tutaj Open Make, Open Build Make i zobaczcie, jest informacja, jak ma to wszystko prawidłowo działać. Opiera się to oczywiście o inkludowanie pliku drupal-org.make. Zamkniemy tą opcję, zobaczymy jeszcze ten plik. Zamknij, widzę, że tutaj coś chwilowo nam się burzy. O, powinno być już widoczne. Nie chcę zmieniać. Proszę bardzo, to jest plik o nazwie drupal-org.make i w tym drupal-org.make jest wygenerowana lista konkretnych modułów, jakie zostały wykorzystane w konkretnych wersjach. My to samo uzyskaliśmy właśnie w odsłonie dotyczącej Profile Builder, którego wykorzystaliśmy. Właściwie ten profil instalacyjny jest zawarty w ten sam sposób, tak samo zbudowany. Mamy jeszcze coś, czego nie omawialiśmy wcześniej, a mianowicie biblioteki.
Biblioteki również zostały tutaj wyszczególnione, skąd zostały one pobrane i jak to wszystko się prezentuje. Mamy tutaj informację o czterech bibliotekach. Wydaje mi się, że w naszej dystrybucji było troszeczkę ich więcej, dlatego zobaczmy. Zgadza się, tych bibliotek jest 6 i to jest bardzo ważne. Oczywiście twórcy dostarczają biblioteki po stronie profilu instalacyjnego, więc nie ma tu jakichkolwiek problemów. Niemniej jednak w przypadku jakichkolwiek braków byłyby te biblioteki możliwe do ściągnięcia właśnie poprzez lokalizację podaną w pliku make. Właściwie to jest takim bardzo tytułem wstępu prezentacja podstawowych plików konfiguracyjnych profilu, dlatego że będziemy mieli trzy różne profile instalacyjne i na tych trzech różnych profilach instalacyjnych będziemy mogli bardzo fajnie prześledzić to, jak zbudować dobry profil dystrybucji drupalowej. A ja zapraszam Was teraz do odsłony możliwości Openaid, dlatego że ten system z pozoru nie posiada zbyt wiele, ale drzemie w nim naprawdę ogromna możliwość. Trzeba tak naprawdę przyjrzeć się temu, jak zostały zbudowane rodzaje zawartości i cała ta struktura. Zapraszam więc do kolejnej odsłony szkolenia dotyczącego dystrybucji drupalowych.